Wam, będącym w tym pięknym miejscu. Zdarzyło mi się, że dwa lata temu bodaj byłem na uroczystościach świętego Melchiora, który jest tutaj czczony i wszyscy go na pewno doskonale znacie. I taki jeden felieton też się jakby, o właśnie, urodził. Zatytułowałem go Śladami Melchiora. Nie, poradzimy. To posłuchajcie. To może go przeczytam cały, żeby miał, żeby miał no, taki pełny wydźwięk, chociaż początek jest troszeczkę z innego miejsca, ale również dotyka tej historii. Pozdrawiam wszystkich z Bielska Białej, z katedry Świętego Mikołaja. To serce naszej diecezji. Nieopodal znajduje się Cieszyn, graniczne miasto położone nad Olzą. To właśnie od południowej strony, w tym miejscu granicznym z Czechami, którzy zamieszkują Republikę Czeską. Natomiast w Beskidach nieco dalej za Jaworzynką jest Trzycatek, inaczej Trójstyk. Miejsce graniczne trzech państw, Słowacji, Czech i Polski. Zarówno Cieszyn, jak i Trzycatek, poza walorami turystycznymi, poza dziedzictwem kultury, po dzień dzisiejszy odgrywają ważną rolę w kształtowaniu wiary na Śląsku Cieszyńskim. Dzieje się tak dla ludzi zamieszkujących te tereny, ale również dla tych, którzy tam gromadnie się zbierają, przybywają, a często spędzają też wakacje. Na wspomnianym Trójstyku wierni z trzech państw kolejny już raz spotkali się na wspólnej modlitwie. W tym roku było to dwudziestego czwartego sierpnia. Beskid Śląski, a w nim malowniczy przysiółek Jaworzynki, stał się miejscem modlitwy o pokój, jedność w Kościele między narodami. Po raz jedenasty pielgrzymi sąsiadujących ze sobą diecezji modlą się w trzech językach. Natomiast w pierwszą niedzielę września zebraliśmy się w Cieszynie, aby spojrzeć na świętość i osobę patrona dnia dzisiejszego. Kalendarz liturgiczny wskazuje na świętego Melchiora Grodzieckiego. Ten siedemnastowieczny męczennik urodził się w Cieszynie. Po czterystu latach do Cieszyna przybywają liczni goście. Wszystkich wita gospodarz, biskup Roman.
Idziemy z kościoła świętej Marii Magdaleny ulicą Głęboką w piękny, słoneczny dzień. Pośród turystów spacerujących blisko granicy, wyglądających z różnych uliczek, siedzących przy wystawionych stolikach tamtejszych kawiarenek. Najprawdopodobniej są to przypadkowi goście, turyści, przechodnie. Barwny tłum tymczasem ze śpiewem i modlitwą idzie procesyjnie w stronę granicy, aby na granicznym moście nad Olzą przywitać wiernych Czechów wraz z ich biskupem. Teraz już razem idą ulicą Głęboką, wszyscy zmierzają z powrotem do kościoła. Idąc w procesji, zastanawiam się nad życiem w tym mieście czterysta lat temu, nad ludźmi, którzy podobnie jak my schodzili ulicą Głęboką nad pobliską Olzę, nad ich problemami w czasach zamętu politycznego i religijnego. Stawiam sobie pytania, gdzie mieszkał Melchior? I czy zbiegał z tej góry nad rzekę? Idąc tą drogą, myślę o śladach, które pozostawił na ziemi. Czy udaje się, czy udaje mi się przynajmniej na kilka z nich, przechodząc, po prostu nastąpić, postawić swoją stopę? Odpowiedź uzyskałem, kiedy pochodzący z Cieszyna biskup Tadeusz Kusy wskazał na miejsce chrztu Melchiora, na jego dom i drogę, którą często przemierzał, i na trudności, z którymi się zmagał. Sejmik Województwa Śląskiego w Katowicach ogłosił rok dwa tysiące dziewiętnasty rokiem świętego Melchiora. Dlatego jest to czas Melchiora. Czego nas uczy ten święty? Czasy dzisiejsze podobne są do tych, w których żył. Kształcił się w różnych uczelniach Europy, podobnie jak wielu młodych dzisiaj. Podejmował obowiązki, służąc braciom w wierze. Dzisiejsze drogi wielu z nas są podobne. Żyjemy w czasach osłabienia, może nawet kryzysu wiary i, nie, i religijności. Dlatego potrzebny jest ktoś taki jak święty Melchior. Ktoś, kto wskazuje nam potrzebę wierności w sytuacjach, które mogą nas nawet torturować. Przywołujemy wtedy wyraźny gest świętego Melchiora, który tuli krzyż Pana Jezusa do swego serca i mówi: z Tobą i dla Ciebie, Panie Jezu. Może uda się nam postawić swoje stopy na Jego śladach.
Święty Melchior we, wrze- we wrześniu tysiąc sześćset dziewiętnastego roku wraz z dwoma innymi kapłanami, Chorwatem Markiem Kriżem i Węgrem Stefanem Pongraczem, dostał się w ręce żołnierzy księcia Siedmiogrodu. Po okrutnych torturach połączonych z próbami nakłonienia do rezygnacji z wiary, wszyscy trzej zostali zamordowani. Święty Melchiorze, patronie dnia dzisiejszego, módl się za nami.